Siemanko, z tej strony Lunex i witam was w mojej serii, już w drugim odcinku z gry Swords and Sandals dwa Ala Random. I stworzymy dzisiaj nowego gladiatora o nazwie, hmm, jakby tu typka stworzyć? Być może Cyklop? Nie, może, dobra, weźmiemy go łysy. Łysy. Weźmiemy go łysy. Łysy. To, to będzie nasz, nasz kurde łysy. Albo... Nie. Nie, to musi być cały łysy. On nie może mieć ani troszkę wzrostu. To będzie łysy nasz. <clears throat> To będzie nasz, kurde, łysy. O, jest łysy. Będzie... To będzie krowa. To będzie łysa krowa. To jest good idea. Dobra. Teraz nie, nie chcemy charyzmy, chcemy troszkę to, to, o, jest idealnie. O, jest pięknie, dobra. I tworzymy naszego gladiatora. Mam nadzieję, że nie muszę wam mówić, o co tutaj w tej grze chodzi. Tu jest prolog. Tu się zabija. Kupuje się rzeczy. I oddamy zaraz tak jakby, że tak powiem, first blooda. Szykiem. Ulepszamy swojego czempiona. Dzień pierwszy. Musimy to kupić, nie? Ja daw, dawno nie grałem, ja, ja wspominam, kurde, czasy młode, jakie w to grałem. O Jezus, ale fajnie się grało. To musimy Agility sześć mieć, żeby to kupić. Pozbieramy. O! Patrzcie, skubany. Trzeba, trzeba na niego krzyczeć, bo tak to nie wiem, czy go rozwalę. A to jest nasz brat, patrzcie. Ej, patrzcie, to jest nasz brat! Tylko starszy jest, bo ma te wąsy, skubany. Trzeba... O! O! Wściekł się, patrz, patrzcie. Się wściekł. O, znowu! Skur! Nie wierzę. Nasz brat nas rozwalił. Dobra, trzeba to jakoś inaczej zrobić. Trzeba kupić armora. Trzeba kupić armora.
Dobra, mamy armora i teraz może nam zrobić, wiecie co? To jest jakiś diabeł. Patrzcie na tego diabła. Ale dobrze leje. Tą, kurde, siekierką. Czy tam. Agility mieliśmy sześć, tak? O, jak wrócić? O Jezu. Dobra, mamy siedem. Ale chyba golda nie będziemy mieli na to. Dobra. Mam, mamy daleki doskok teraz. Jest super. O! Skrytowałem cię, człowieku! Moje miecz nie, jeszcze dwieście golda. Jedna walka chyba. No chodź tu. Pokażę ci, to jest moc, a nie ma. Patrz, widzisz? Patrzcie, patrzcie na tego dziada. To jest cyklop dziad, kurde, z maczugą. Defense, Vitality, atak. Co to jest? Eee... Nie, nie będziemy. Dobra. Nie starczy, nie starczy nam, okej. Eee, na to nam nie stać, nie starczy nam na to. Kurde. Dobra, ale na to nam starczy. Uwaga. Jedziemy turniej. O Jezu. O Jezus. Co chwalisz się? O, kryt nam wszedł. Chwalisz się, że masz kurde proce? Człowieku, jak ty mi nic nie zrobisz. Jak się prędzej rozwalę, niż ty mi zadasz... Yy, kurde cios z tej procy, powiem ci. No bez kitu, patrzcie. A, z, kurde. O, dał mi cios, ale jest nieciekaw. O, skubany jak mnie walnął. Zaraz nie będę miał armora. Mam jeden armora jeszcze. No. Jest jeden armora do dedu. To jest klasyczna ciota. O Jezus. Nie, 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 nara. Nie, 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 krowo, ja tam nie idę. To jest świnia czy krowa, zobaczcie. O Jezu. A... Dobra. Kto to w ogóle jest? Muszę go krzykiem nabrać. No skubany dobre jest, trzeba przyznać.
No patrzcie na niego, no. Nic, nic. Ciągle blok, ciągle blok. Ciągle blok, no. Dobra, nie, nie, nie ma zabawy. Muszę pokazać to. To. To muszę pokazać, żeby być bardziej pro. No chodź tu, ja, ja na ciebie czekam, ziom. Śpij se, śpij. Pośpię. Żeby mieć energii dużo. No, dawaj, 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 no dawaj. Ja do ciebie nie podchodzę. No dawaj tutaj. Dobra. No skubany, ciągle blok. Ach. Wiecie, no nie wierzę. O. O. Om. <laughs> Chodź tu. Jestem łysą krową. I cię pokonam, człowieku. Nieważne ile masz armora. Ale cię pokonam. Bo jesteś słaby. Jesteś słaby. Patrzcie, on mi jeszcze ani razu nie zadał jakiegoś damage'a. Widzicie? Ciągle bloka mam. Mam dobre itemki. O, nie, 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 nie. Teraz mi dwadzieścia trzy zadał. Ale to mu nie pomogło. Teraz będzie chyba Butcher, o ile pamiętam. To weźmiemy sobie na defense. Tutaj. No, Butcher. No i ty się mi lampisz? Myślisz, że mnie pokonasz? Z klatą? Pff. O kurde. O kurde. O się wkur... Wkurzył. Tak, wkurzył się chłopak. O ja pierdzielę. No patrzcie, zdjąłem cały armor już. Ej, ja, ja go dednę, patrzcie. Ej. Ludzie, ja go dednę. On jest taki dobry. Patrzcie, patrzcie. Zdjął mi pelerynkę. Na łbie. Wiecie co? Muszę pospać. Bo mnie może kryta za... zawalić. I ja zdechnę. Bo masz tą zaczarowaną broń, to będzie lipa. Masz. O kurde. O! Jeden atak, jeden atak. Dobra! To była walka. To była walka. O ile golda dostaliśmy. To była walka, powiem ci. Dzięki za walkę dobrą. Mamy dużo golda. Można sobie kupić to.
I jakąś tarczę możemy? Możemy tą, okej. Dobra. Lecimy na następną walkę. Proszę cię, człowieku. Kurde, z młotkiem na mnie. Ja nie rozumiem. Jak tak człowiek, kurde, może z, może z młotkiem na mnie startować, jak jestem full opancerzony typ. No, wytłumaczcie mi to proszę. Z młotkiem, kuźwa, mi tu startuje typ. A ten, kurde, jeszcze nie lepszy, patrzcie. Długo nie pożył, powiem wam. Długo nie pożył, skur... No, wystarczy. Zobaczymy, jaka nowa broń jest. Tutaj nie ma. O, z, z takim młotkiem do mnie doskakiwał typ. O, możemy kupić proce. Ale niepotrzebne. Na razie. O, nowe zbroje są. Ale nie będę kupywał, bo mam zajebistą zbroję, więc nie ma co kupywać. Nawet golda nie mam za bardzo, ale można kupić na przykład to. I... nie, tego nie. I... i to. I lepsze budki. Tak. No jest gites, no! Czego więcej chcieć? Ja tego nie rozumiem, o co tu chodzi za bardzo. Może... Dobra. Dobra, dzień drugi. Mamy więcej golda? Nie. Dobra, idziemy. O Jezus, ten już troszkę mocniejszy jest, powiem wam szczerze. Od tamtych z młotkiem, kurde, ale my mamy nadal... O, o, jakąś magię wziął. Co to jest, tutaj nie wiem. Ale weźmiemy go tak. Zdjął nam tę czapeczkę, teraz widać, że jesteśmy tym. Naszą krową. Ej no. Za to tu muszę cię zabić, gościu. Squeaka ci zabiję. O! Masz. Ale czapeczkę nam zdjąłeś, to już, to już coś jest. O, dużo golda za niego dostaliśmy nawet. Ogólnie. Jego też zabijemy. On jest słaby. Z normala. Dawaj. Co ty myślisz, człowieku? Ty jesteś głupi, czy... Ty, ty chyba chcesz zdechnąć już. Długo nie potrzymasz, powiem ci szczerze. No ale krótko też nie. Coraz więcej golda dostajemy. Czy to w ogóle z, z czym ty do mnie podskakujesz, człowieku?
O, to już ma, powiem wam szczerze, dobry mieczyk. <coughs> Co ja powiedziałem, dobry mieczyk? O kurde, chyba się nie liczyłem. jedenaście minut, no dobra. Dobra, będziemy stać wszystko. Wyższy. osiem na trzydzieści dwa, a tym? Chyba to kupimy. To jest chyba ta sama broń, co miał ten Butcher w pierwszym tym. O! Albo kłodę, kurde, kupimy tą. Drewnianą. To ma dziesięć na trzydzieści, a to? Hmm. To kosztuje cztery tysiące pięćset, a to? To jest tańsze. Dawajcie kłodą, będziemy napieprzać kłodą, kurde. Będziemy dobrze. Super będzie. Okej, fajny hełm. My to. Mamy zajebisty hełm. To jest już turniej, więc... O, patrzcie, jakiś Ithak, jakiś Komados, jakiś Liczas, kurde, i my łysa krowa. To jest masakra, patrzcie. Dawaj to. O! Chyba, o ty! Ty człowieku! Jesteś głupi. Masz, kurde, przewalone, powiem ci. Dobrze, że naszej czapki nie zdjąłeś. A my ci kłodą zabijemy. Drewnianą, patrz, patrz człowiek. O, jaki krytyk, kurde, wszedł. Dawaj, jeden kwit A K i dedasz. Miło było cię poznać, bro. Człowieku. O! Teraz ja. Fajny fryz, powiem ci szczerze, ale ja mam le lepszy fryz. Ja jestem krową, ty jesteś jakimś, kurde, aqualudem. Masz kwita tutaj. Masz tu zmida. Za dużo lola, naprawdę. Chodź tu. O ty, ale skuba... Nie, ej. Ej, on mnie nie może dednąć. Ej, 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 ten aquatyp mnie dednie. Mi czapeczkę zdjął, on mi całe opancerzenie prawie wziął. O, skubany.
Chodź tu. Ty szmato. Ja się zaraz się spi... Ej, teraz tu mnie wnerwił, nie? Teraz tu mnie wnerwił, ja go muszę zabić. Dla was, moi wierni widzowie, ja, ja go zabiję. Chodź tu, ja go muszę zabić. I laskę szmato. Ale powiem ci, że byłeś moim najlepszym przeciwnikiem. Po tym chyba będzie boss tego <laughs> Z czym tobie, chłopie, podskakujesz w ogóle, człowieku. Jakim cudem dwadzieścia dziewięć złotych? Chyba krytyk wszedł. I z takiej broni mnie tyle bije? Dobra. Okej. To będzie boss chyba. Tak. Ninja. Dobra. On ma więcej armora, więcej... Nie, H P nie ma więcej. On ma więcej energii. I ogólnie ma taki zajebisty shuriken i trzeba go rozwalić, powiem wam szczerze. O, dostał. O. Ale mnie też ładnie bije, powiem szczerze. Aj. Masz. O, wyjął mieczyk swój. Ale leję mu lepszy damage ogólnie. No chodź, ja tu mogę... Ale mogę to zrobić. Nie. Bo on będzie rzucał jeszcze. Znaczy z tej, kurde, z tego shurikena. No chodź tutaj, człowieku, nie chcę mi się latać. No co za typ, ile on ma tego? Psy idiota. Patrzcie. Jak tu podejdzie, będzie idiotą. No chodź tu. Chodź tu, proszę cię. Jeszcze... No chodź. Chodź tu. No skurwysyn. Dobra. Nie, dobra, koniec zabawy, koniec zabawy, powiem wam wszystkim tutaj. Koniec zabawy z tym typkiem. Lecimy, lecimy z nim na maksa. Chodź tu. Masz, kurde, skryta. Nie, nie wszedł. O, pięćdziesiąt cztery. O, wyleczył się, co za szmata! Skurwysyn. Szmata się wyleczyła. Patrzcie, jak skacze skubany. Ale on nie jest taki dobry, jak myślałem, powiem wam szczerze. Chodź tu. Jesteś jakiś silny? Co ty sobie myślisz, człowieku? Rozkroiłem cię w połowie. Ech. Ale dzięki za walkę. Śmieciu. Linki lecimy. Jadę.
Coś tam o stręczu mówią. Ignorujemy, dobra. Mamy dużo hajsu, powiem wam. Trzeba w coś zainwestować. Może w to. Dobra, kupimy to. Yy. Kupimy to. Jezu, jakie to drogie. Dobra, ale już kupimy. Kupimy to. Kupimy to. Może jakiegoś shielda. Dobra, tego shielda. Okej. I mamy zajebiste uzbrojenie. Może tutaj jakieś potki. Magika. Musi być na chyba na cztery. Tu musi być na osiem, tu na szesnaście, tu na dwadzieścia cztery. A na Magic Shopu. Ale trochę nam brakuje. O, ten już lepiej uzbrojony to tak. Teraz zabijamy go bez problemu. Boję się to. Chodź, no. Będziemy dostawać teraz dużo golda. Ogólnie. Dobra, jesteśmy ośliokrową, to, to musimy, kurde, z czegoś, kurde, ciachać. Czy z ognia, z lodu, czy jakiejś trucizny, czy ze śmierci jakiejś takiej, kurde, nie wiem co to jest. To na krowę by się przydało, powiem wam szczerze. No to, kurde, ta zaraza ta. Albo to zaraza by się przydało, no, na tą krowę, powiem wam szczerze. Kupiliśmy to? Pokaż nam się. No mamy, dobra. Mamy zarazę na krowie. Yy... What the fuck? Jak, człowieku, jak, jak ty żeś to... Mamy zero go... Co? Jak, jak on to zrobił? Skurwysyn. Możecie mi napisać w komentarzach, jak on to zrobił? Ja mam prawie trzysta armora, a my to mnie na hita zdjął. To chyba krytyk wszedł, bo coś. Nie, ja nie wiem, jak on to odjebał. Ty, to jest chyba znowu on! Nie, nie, nie. To jest chyba ten, co mnie teraz rozwalił. Nie muszę tak zawalić.
Nie mają procy. Nawet ładnie on bije. On też ma. On ma lepszą. Ale go rozwalę teraz. Teraz giń. Giń, giń szmato. Giń. Dziwko. To był rewanż. Chodź tu. O Jezu. Co to? A, ja mam to, procę. Muszę zamienić. Jak się zaraz odepnie, to będziesz miał szmato. Patrz na to. A nie wszedł. To chodź tu, to. Jezu, ile ta gra już trwa? Ja myślałem, że to będzie, z, nie wiem, z pięć minut. A tu nie wiem już, ja nawet nie patrzę na czas, ale to robię dla was. Nie wiem, lecimy to, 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 żeby się nie trollować, bo pod koniec odcinka powiem wam coś. Nie wiem, co kupić, powiem wam szczerze. Ale chyba ten mieczyk kupię, on jest lepszy. Ktoś do mnie dzwoni, ale nie odbieram. Dobra. Yy... Kłodę czy tamten mieczyk, jak myślicie? Dobra, kupimy mieczyk. Go ulepszymy w Magic Shopie. Teraz damy na lód. Nie chcemy. Mamy lodowy mieczyk. To jest turniej już, więc trzeba uważać. Chodź tu. Tu tak myślę, że nie przegramy. Tak szczerze, bo to chyba będzie ten, kurde, ten. Już go nawet jak, jakiś kurde butcher będzie dobry, nie pamiętam już go nawet. Po co ja do niego idę? Jaki on proces? Patrzcie. On... On zaraz spadnie. Dobra. Następny, lecimy szybko, szybko. Nie wiem. Lecimy szybką grę. Tyk. Masz znowu tyk. Masz znowu tyk. O! O! Cyk. No ej, no czemu trzy razy blok pod rząd? Jak teraz będzie blok, to na, na, na miecz. Dobra, na miecz się przechodzi. A ty mnie ciągle wali, ej. Aj! Prawie. Masz. Wiesz, kim jesteś? Jesteś dla mnie dziwką. Jesteś dla mnie szmatą. Jesteś dla mnie śmieciem. Jesteś dla mnie useless, kurwa. No.
Przepraszam za, za warunki, ale to ponosi. Jak widzę takiego, kurde, murzyna teraz, to... To jak ja mam wytrzymać z takim murzynem? No powiedzcie mi, jak ja mam wytrzymać z takim murzynem, no? Nie wnerwia taki murzyn. To jest łysy murzyn, nie, nie, on trochę ma. W ogóle, człowieku, gadaj. Jak to ci kurwa dwieście mogę wsadzić, nie? Teraz będzie boss? Nie, jeszcze nie. Teraz masz, kurde, skryta. Teraz masz tego Mixmita. Podkreśliłeś. Masz, trzymaj. Panie porozmawiać, nasza łysa krowa cię rozwaliła. To będzie. Nie, tylko nie, dobra. Będzie ci ci. Nie jest trudny. Nie jest trudny ten gość. Z nim trzeba agresywnie. O kurde, odskok. Trzeba z nim najpierw pobawić się. Patrzcie już, ile mu armora zjadłem. No. Ja chcę jak najdłużej grać. Żeby moi widzowie oglądali to. Ja cię zabiję. Ziom, w ogóle co ty ćwiczysz? Nie wiem, ile to trwa, ale już chyba pół godziny ta gra, tak szczerze. Ale ładnie mnie bije skupa. Muszę go... O! Kurwa syn. Ej no. Muszę go z krytami walić, bo tak go nie zabiję. Masz. Oż. Ej no. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dasz radę, dasz radę, ja ci w ciebie wierzę. Ja nie wiem, jak on to robił. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia naprawdę. Dobra. Więc dzięki ludzie za oglądanie mojego odcinka Ala Random z gry Miecze i Sandały. Swords and Sandals. Dzięki wam za oglądanie jeszcze raz. A, jeszcze raz coś powiem, bo miałem coś wam powiedzieć na koniec odcinka. Że ogólnie mam bana na lolu i będzie mniej odcinków. Ale spokojnie. Kolega pożyczył konto. trzydziesty level, kilka skórek i będą ranka dziki. Tak więc dzięki wam jeszcze raz za oglądanie tego odcinka. Łapkujcie. Narka.